Dostęp do filtrów. Należy usunąć zaślepkę. Mamy filtr wywiewny oraz tu znajduje się filtr nawiewny. Mamy dostęp do filtra, możemy zweryfikować jego stopień zabrudzenia i dokonać wymiany. Nasi instalatorzy, dbając o dobro klienta, wraz z montażem urządzenia za dodatkową opłatą dostarczają klientowi dwa komplety filtrów. Ma to na celu zapewnienie użytkownikowi dostępności do filtrów i aby mógł dokonać samoistnej wymiany filtrów. Najczęstszym błędem popełnianym przez użytkownika po zainstalowaniu rekuperacji jest uruchamianie jednostki w trakcie, gdy trwają prace wykończeniowe domu mieszkalnego. Na czas wykonywanych remontów bądź wykończeń niezalecane jest używanie jednostki, gdyż wszystkie zabrudzenia, które powstają w procesie obróbki tynków, podłóg, są zasysane przez urządzenie, przez co zabrudzamy instalację, filtry oraz drobne pyły dostają się do wymiennika urządzenia, co może spowodować nieprawidłową później pracę urządzenia. Zamontowanie zaślepek filtra następuje poprzez włożenie i dobicie pokrywek. Pokrywki są na tyle ścisłe, aby zapewnić odpowiednią szczelność jednostki.